Unia Europejska znosi zakaz sprzedaży samochodów spalinowych. Wow, super! Tylko że w tej wersji to za mało. I to jest jasne potwierdzenie tego, że Unia nie ma pojęcia, na czym polega problem. Dziś będzie więc o tym, dlaczego uwielbiana przez wszystkich Unia Europejska będzie się musiała wycofywać jeszcze raz ze swoich ambitnych celów klimatycznych i co to wszystko oznacza zarówno dla Ciebie, jak i dla mnie. Na początek parę sekund rysu historycznego, jeśli nie wszyscy są na bieżąco z genialnymi pomysłami z Brukseli. Była idea i poważne plany, aby w dwa tysiące trzydziestym piątym roku zakazać sprzedaży samochodów z silnikami spalinowymi. Hybryd także. Przyszłość miała być tylko elektryczna, ewentualnie wodorowa. Wiecie, ten cały słynny zielony ład i takie tam, przez co w dwa tysiące dwudziestym drugim ekologiczne trendy były jeszcze tak rozkręcone, że praktycznie wszystkie rządy dostały kociokwiku i prześcigały się w wymyślaniu kolejnych ekologicznych inicjatyw. Co gorsza, wtórowała im większość korporacji. Aczkolwiek to dlatego, że menadżerowie wysokiego szczebla w większości przypadków myślą tylko o tym, jak napompować cenę akcji i zgarnąć duży bonus, aniżeli zrobić coś porządnie. Ale to materiał na inne wideo. W sumie to tylko Toyota mówiła, że pełna elektryfikacja transportu to durny pomysł i gdzieś tam na wsparcie Japończyków pojawiały się głosy z Francji i z Niemiec, że gospodarka tego nie wytrzyma. No i ostatecznie okazało się, że mieli oni rację, tylko szkoda, że uświadomienie tego światu wymagało wojny, recesji, Trumpa i w sumie kolejnej wojny handlowej z Chinami. Obecnie jesteśmy w momencie, w którym Unia stwierdza, że w sumie to się nie uda i elektryfikacja nie przebiega tak, jak zakładano. Więc zakazu nie będzie, ale za to dostaniemy dalszą redukcję emisji spalin o dziewięćdziesiąt procent względem poziomu ustalonego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pozostałe dziesięć procent emisji będzie można zrekompensować między innymi poprzez wykorzystanie niskoemisyjnej stali produkowanej w Unii, a także e-paliw i biopaliw. Dodatkowo uradzono korzystniejsze formy rozliczania emisji i kar dla producentów za przekroczenie takowych. Mocno zachęca się także firmy do stworzenia taniego samochodu elektrycznego, który jeśli powstanie, to będzie liczony jako jeden przecinek trzy auta w tych rozliczeniach emisji. Co więcej, obniżono także cele emisyjne dla samochodów dostawczych na rok dwa tysiące trzydziesty. To zapamiętajcie, bo za chwilę to będzie całkiem istotne. Ale w takim razie, co poszło nie tak? Czemu nie będzie tak zielono i jak zakładała Bruksela? Decyzję podejmowano w momencie, w którym prognozy mówiły o tym, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku połowa sprzedawanych samochodów to będą samochody elektryczne. Prąd miał mieć połowę rynku nowych aut. Wiecie, ile ma w rzeczywistości? Jedną czwartą, dwadzieścia pięć procent. To trochę tak, jakbyście dostali o połowę mniejszą premię świąteczną niż zakładaliście i ze strachem w oczach i pustką na koncie szli na świąteczne zakupy. Tylko że o ile wy nie musicie się znać na robieniu prognoz, nie musicie wiedzieć, a pewnie i nawet nie wiecie, w jakiej dokładnie kondycji jest firma, w której pracujecie, To na podstawie tych pomylonych o połowę prognoz podejmuje się w Unii Europejskiej decyzje, które wpływają na prawie trzydzieści krajów, a także na ponad czterysta pięćdziesiąt milionów osób i taki rząd wielkości pieniędzy, że ciężko jest je sobie wyobrazić. Tak duży rozjazd prognozy jest nie tylko żenujący, ale ktoś za to powinien stracić pracę. Pytanie zatem, czemu prognozy się tak rozjechały? Bo Unię poniosły górnolotne i bądź co bądź ważne ideologie, tylko że kompletnie zapomniano o tym, że istnieje jeszcze coś takiego jak biznes, ekonomia, a także potrzeby konsumentów. W tym momencie wyraźnie zaznaczę, ja nie mam nic przeciwko samochodom elektrycznym. Ja nawet jestem bardzo w klubie, że z klimatem coś musimy zrobić, bo na przestrzeni ostatnich piętnastu lat bez patrzenia w statystyki widać, że pogoda zmieniła się na gorsze. Tylko że walka o planetę okupiona tym, że wszyscy tyrają jak woły i mają problem z życiem od dziesiątego do dziesiątego, to nie jest odpowiedzialne myślenie, tylko nowoczesne niewolnictwo. Ostre słowa, ale dokładnie to się dzieje w kwestii ekologii, zarówno w motoryzacji, jak i w innych sektorach, bo pomysły są wprowadzane zbyt szybko i zbyt dogmatycznie. Ekologom na wysokich stanowiskach Unii wydawało się, że samochód elektryczny będzie iPhone'em motoryzacji, tylko że przesiadka z telefonu z klawiaturką na ekrany dotykowe urywała głowę i przy okazji pozwoliła nam wyrzucić kilka innych urządzeń, u części osób nawet i komputer, podczas gdy samochód elektryczny nie wnosi żadnej istotnej wartości dodanej w życie przeciętnego Kowalskiego. Jeździ tak samo, skręca tak samo i jest tańszy tylko dla wąskiego grona odbiorców. Jedyne co, to jest ciszej. I auto jest bardziej dynamicznie. No, o i oczywiście jest jeszcze argument dbania o środowisko, którego wpływu najpewniej nie poczujesz podczas swojego życia. A jeśli orientujesz się, jak wygląda transport ciężki, morski i lotniczy i co się dzieje w kwestii emisji gazów cieplarnianych w Chinach, to stwierdzenie, że twoje I D cztery uratuje planetę dla twoich dzieci, robi się coraz mniej przekonujące. Idąc telefoniczną analogią, to nie jest przejście z klawiaturki na ekran dotykowy, a bardziej zmiana czarno-białych ekranów na kolorowe. Wciąż rozpikselizowane. To są detale, fajnie, że robi się progres i Snake ładniej będzie wyglądał, ale to niczego nie zmienia i powinniśmy za to dopłacać nie więcej niż dwa pięćdziesiąt. Tyle, że samochody elektryczne są wyraźnie droższe w zakupie, a żeby były tańsze w użytkowaniu, trzeba je ładować przynajmniej z gniazdka, a najlepiej za darmo z paneli fotowoltaicznych, żeby się zwróciły w jakkolwiek sensownym czasie. A tak się składa, że samochód już dawno przestał być fanaberią bogatych i coraz mocniej puka do drzwi puli rzeczy pierwszej potrzeby. Bo owszem, da się żyć bez auta, ale traci się wówczas kosmiczną ilość czasu, że ja sobie personalnie nie wyobrażam życia bez. Zwłaszcza że większość publicznych systemów jest niewydajna i nie oferuje sensownej alternatywy pod względem czasu i elastyczności.
Nie wspominając już o tym, że samochodów nie kupuje tylko przeciętny Kowalski, ale także firmy. Handlowcy muszą czymś jeździć do klienta, kierownicy muszą coś dostać do lansowania się, a i serwisanci rzeczy wszelakich czy produkty bezpośrednio w miastach też muszą jakoś dotrzeć na miejsce. Nie wspominając o kurierach. Więc drogie samochody to większy koszt dla firm. A jak się kończą większe koszty dla firm? Doskonale wiemy. Droższymi produktami. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. Więc mamy sprzężenie zwrotne, w którym Unia przymusza nas i firmy do droższych samochodów. Więc wszystko drożeje i mamy coraz mniej pieniędzy na te droższe samochody. Nie wspominając już o tym, że nawet samochody spalinowe są droższe niż były chociażby jeszcze w dwa tysiące ósmym. Za wszystkie to, nazwijmy tanie auta, trzeba zapłacić minimum dziesięć procent więcej niż osiemnaście lat temu. A przecież małe auta są na wymarciu i części modeli już nie ma, albo dokonują się takie fikołki jak z Hondą Civic, która urosła, żeby wypełnić lukę po Accordzie. I teraz startuje od ponad stu czterdziestu dwóch tysięcy, podczas gdy cena z dwa tysiące ósmego roku po uwzględnieniu inflacji powinna być na poziomie stu ośmiu tysięcy. No i najważniejsze, droższe auta to nie jedyne obciążenie finansowe dla gospodarki, bo jest jeszcze cała masa innych przepisów, zaczynając od E T S-ów, przez które mamy większe ceny energii, ale mamy także chociażby wzrost płacy minimalnej, czy na przykład takie wprowadzenie K S E F, które będzie kosztować, więc robi się coraz drożej, a tak się składa, że samochody elektryczne to wciąż jest nowa technologia, która cały czas się rozwija i która potrzebuje inwestycji liczonej w Mount Everestach pieniędzy. To technologia, która Fordowi jeszcze w zeszłym roku zżerała prawie cały zysk operacyjny wypracowany na sprzedaży dwóch milionów spalinówek i hybryd. A przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym Ford sprzedał nieco ponad sto tysięcy elektryków w skali świata. Te samochody w samym Fordzie pochłonęły pięć miliardów dolarów lub jeśli przeliczymy to na jeden model, to marka traci na każdym sprzedanym aucie elektrycznym sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Do każdych dwóch sprzedanych elektrycznych Fordów Ford dokładał równowartość małego mieszkania. A trzeba pamiętać, że mówimy o autach, które na świątecznej wyprzedaży kosztują co najmniej sto czterdzieści tysięcy. Przecież to jest chore. Nie ma się więc co dziwić, że Amerykanie się wykręcili z elektryków zaraz po tym, jak Trump zniósł normy emisji spalin w Stanach. I nie ma się także co dziwić, że elektryki nie sprostały prognozom, a Unia luzuje ograniczenia, bo te auta są nie tylko zbyt drogie dla przeciętnego Kowalskiego, są zbyt drogie nawet dla firm, bo luzowanie wymagań dotyczących samochodów dostawczych jasno pokazuje, że przedsiębiorstwa także nie rzucają się na elektryki. Tylko że to wszystko z punktu widzenia gospodarki to nadal za mało i to jest ten moment, w którym widać, że Unia nie rozumie problemu. Zwłaszcza jeśli spojrzymy na wymóg rekompensowania tych pozostałych dziesięciu procent emisji. Niskoemisyjna stal produkowana w Europie to też nie są tanie rzeczy. To jedynie w minimalnym stopniu nawet nie tyle co rozwiązuje problem, co gdzieś tam lekko wspomaga jego rozwiązanie, bo same normy emisji spalin do trzydziestego piątego Sprawiają, że choć zakazu nie ma, to producenci albo będą mieli parcie na sprzedaż elektryków, żeby nie płacić kar, albo będą płacić kary i przerzucać to na klientów. Więc dalej jesteśmy na etapie ponoszenia kosztów. Więc będzie jeszcze drożej, a my jeszcze mocniej nie będziemy mieć pieniędzy na kupowanie technologii, która w tym momencie jest fanaberią. Niezależnie od tego, czy mówimy tutaj o kwestiach ideologicznych, czy na przykład komforcie, bo samochód elektryczny tak naprawdę opłaca się zaledwie garstce osób, która ma domy z panelami i będzie je ładować czystym prądem za darmożkę. Więc oni nie muszą się niczym przejmować i wychodzą na plus. Ja także mam nadzieję, że wy ten materiał oceniacie na plus i zostawicie suba pod filmem. I nawet mi nie wspominajcie o dotacjach Norwegii i programie Nasze Auto, bo po pierwsze primo każde dotacje i pieniądze od państwa są proinflacyjne i zwiększają ceny. A po drugie primo ultimo dotacje się kiedyś skończą, a doskonałym przykładem tego jest to, co dzieje się obecnie w Wielkiej Brytanii. Tam rządzący już zastanawiają się nad podatkiem od kilometrów pokonywanych samochodem elektrycznym, a także hybrydą plug-in, aby zrekompensować dziurę w budżecie wynikającą z faktu, że posiadacze elektryków nie tankują paliwa i nie płacą zawartego w jego cenie podatku drogowego. Niemcy co prawda oficjalnie zadeklarowały, że do dwa tysiące trzydziestego piątego roku na pewno żadnych podatków nie będzie. Ale pamiętajmy, że teraz jesteśmy w fazie rozwoju i trzeba ludzi zachęcać do elektryków. Ale jak takich samochodów na drodze będzie większość, to myślicie, że rządy zawahają się przed wprowadzeniem podatków? Tak czy inaczej, żeby samochody elektryczne stały się tymi domyślnymi, potrzebujemy kolejki chętnych zarówno przed salonami, jak i przed komisami. Potrzebujemy ludzi, którzy będą chcieć jeździć elektrykiem, więc potrzebujemy albo taniego prądu, żeby każdemu opłacało się robić kilometry na prądzie, a nie tylko tym, co mają panele. Albo potrzebujemy tanich samochodów, czyli sytuacji, w której baterie trzaskamy lokalnie w ogromnych ilościach, więc żeby były one tanie, to potrzebujemy taniego prądu, surowców i niskich podatków. Nakazy i przymuszanie nie osiągnie tego efektu, bo w tym momencie przeciętny Kowalski nie ma żadnej potrzeby jeżdżenia elektrykiem. Więc jak go będziemy zmuszać na siłę w sposób, w jaki to robimy obecnie, czyli podnosząc koszty, to albo będzie trzymał się kurczowo spalinówki tak długo, jak będzie mógł, a jak już nie będzie mógł i to dalej w rzeczywistości, w której elektryk jest wyraźnie droższy, to albo zrezygnuje z samochodów w ogóle, albo zrezygnuje z innych rzeczy. Nie kupi nowego telewizora czy telefonu, po ciuchy pójdzie do lumpeksu, albo także nie pójdzie na lekcję garncarstwa w wolnym czasie. Tak więc wtedy inne branże nie zarobią, komuś innemu będzie trudniej, a państwo zanotuje niższe przychody z tytułu podatku V A T. Unia nie rozumie, że mówiąc o zrównoważonym rozwoju, musimy także rozmawiać o zrównoważonej ekonomii, bo to, co mamy obecnie, jest przerzucaniem problemu z branży na branżę. Ostatecznie wszyscy na tym tracą, a te całe wycofywanie się z zakazu niczego nie zmienia, bo fakt, że za dziesięć lat będziemy mieć dziewięćdziesiąt procent sprzedanych elektryków, to jest żadna różnica.
Bo z tym wyrównywaniem to nie będzie dziesięć procent więcej pieniędzy w gospodarce, tylko mniej. A prawda jest taka, że żeby Chińczycy nas nie pokonali, potrzebujemy gospodarki zdrowszej o znacznie więcej niż dziesięć procent. Tak więc dla Ciebie i dla mnie to praktycznie nic nie zmienia, bo trend zmienia się tylko w mikroskopijnym stopniu. Jedyne co, to to, że za dziesięć lat prawie na pewno będzie można kupić auto spalinowe, więc petrolheadzi się ucieszą. Ciekawsze jest jednak to, co nas czeka. Obstawiam jakiś rok spokoju i powrót do narzekania ze strony wielkich koncernów na zbyt wyśrubowane normy emisji spalin i na to, że Chińczycy zalewają rynek. Niedługo będziemy w dokładnie tej sytuacji jak przed paroma miesiącami, bo fakt, że nic się nie zmieniło, u nas oznacza, że nadal nie będziemy w stanie konkurować z Chinami, którzy nie tylko mają rządowe dotacje do produkcji, ale także dwa i pół raza tańszy prąd niż w Polsce i czterokrotnie tańszy niż w Niemczech. I potem się dziwić, że są w stanie tanio produkować. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to może Cię także zainteresować film o tym, dlaczego Porsche ucieka od elektryków.